To są... Nie wiem, czy to nakręciłem, ale to stworzenie zaatakowało żbika. Idziemy zobaczyć drzewo, które ma 5000 lat. Tam mamy kampera. Tutaj nas prowadzi kolega z Albanii. Jest mu tak zimno, że i daliśmy mu i komin, i szalik, bo tutaj nie ma takich zimnych pogód. <laughs> Który dzisiaj jest?
Czwarty.
4 stycznia 2019 rok. Witamy, elo. My fajnym takim szlakiem zbudowanym z bali i desek, czy tam czegoś tam, nad bagnami. A to tutaj jest ulica już. Zbliżamy się do tego drzewa, które ma podobno 5000 lat. Nie wiem, czy dobrze przetranslotowaliśmy <laughs> to, ale chyba tak. Mi się zdaje, żeby mogło mieć 500 lat. To tak, to spoko, ale 5000 aż?
Chodź tutaj.
Co?
410. No.
410 lat.
No, 34 metry.
A, czyli tak jak mi się zdawało. Jestem dobrym ekologiem, czy tam kimś, <laughs> że ma 500 tysięcy. Nie, co ja mówię.
5.
Że ma 500 lat, a nie 5000, jak myśleliśmy. Ale to i w Polsce są takie drzewa. O, Żbik już obszczał i pilnuje teraz. Bierze się
No.
pieniądze i wrzuca do środka i chyba się ma szczęście. Tak nam tutaj mówi. Więc wrzucamy. Poszło i będę miał szczęście.
Jezus. To było jakieś marzenie ten.
Machina do łowienia ryb. Kolejne miejsce. Tutaj sporo jest takich miejsc do łowienia ryb. I właśnie takich małych domeczków, namiotów. Coś innego. Siatka. Opuszczają ją w dół i do góry.
Nieźle.
I tak łapią ryby, ale jest dużo, no. I specjalnie jeszcze robią sobie takie tamy, takie, żeby tam woda nie płynęła. I tam właśnie łowią te ryby. O, takim tutaj sprzętem. Tu pewnie jest siatka na to założona, na te cztery kijki, na końcówki. I wpuszczają tą siatkę do wody tym tutaj urządzeniem.
No i tak to działa i mają rybki. Tutaj to już taki domek jakby mały. O, tutaj filetują. Filet ryb. A, sleep. A, tutaj śpią. Pewnie kładą coś sobie i śpią. A tutaj mają o taki stoliczek, ławeczkę, jak w domku takim o. Puszka na światło są ten, słoiki jakieś, git elegancko. O, tu pokitrane, o, i kubeczki są, wszystko elegancko. Fajnie. Tak się bawią rybacy w Albanii. Tutaj już jest bardziej zaawansowana konstrukcja. Jest takie kółeczko, które opuszcza siatkę i właśnie jest już opuszczona we wodzie, do wody. Cztery kijki. O, tutaj liny. Cztery kijki. Raz, dwa, trzy, cztery. I ta siatka jest teraz we wodzie. Bierze się ją do góry. O, już bierze. Do góry. I o, słychać? Pewnie wszystko zardzewiałe, ale działa. O. I siatka idzie, ale ryb nie ma. Niestety. Coś tam się złowiło, ale to jakiś syf chyba jest. No ale tak to wygląda. Tak się łowi ryby w Albanii. Jesteśmy na tratwie. Larysa to się boi, to nie wchodzi. Ale nie wiem, on coś tu będzie robił, nie? Trochę się buja, ale teraz ukucnąłem i tratwa jest ze styropianu i pewnie pustych jakichś beczek czy baniaków. I płyniemy! <laughs> A ciekawe, czy będzie widać, z czego jest zrobiona. Wkładam kamerę do wody.
Tak się pływa w Albanii. Szybko. Nie wiem, czy on włoszył te ryby, czy co. Ale teraz szybko poleciał zakręcać to koło i wciągać tą siatkę. Czy co, on po prostu chciał, żebym się przejechał tak? Przejechał, czy przepłynął. No, chwila prawdy. Coś jest ciężka. Ale będzie? Nie, syf jest. Byłoby lepiej, jakby dwa były tutaj i dwa do dna i na całej szerokości rzeki. To wtedy ryba musi przepłynąć. A tu ona musi być tutaj i w tym momencie, kiedy ona tu jest, musi być to podniesione. Więc... No proszę, jak tu wytłumaczył ty.
Artur łowi ryby w Albanii.
Jedziemy. Szybko trzeba to ryba nie jedzie. Za Artura to ją łowimy.
Foster, Foster, Foster. Niestety.
Yes. No.
Nie ma.
No fish. Szyszka z żywicą jest tak ciężka, jak kamień. Tak nasiąknęła. Można nawet tą żywicę zedrzeć, ale ciężko. Proszę, w prezencie. Doszliśmy do P. To są...
Ja pierdzielę,
<laughs> Nie wiem, czy to nakręciłem, ale to stworzenie zaatakowało żbika.
By go połknął.
No, tak paszczę otworzyło, że to jest pelikan. <laughs> Cześć, ale żbik chyba woli zabawę tutaj z suczką. Pelikany. No.
Si je?
Nie.
Me ty janë këto?
Po.
Çfarë janë?
Polak.
Kush komunikon?
Ha?
Kush komunikon?
Unë kështu copa copa.
Ku janë këto?
Po unë isha në dalë në fushkuj.
Pokażę.
Era aty te shtëpia dajt me natë tjetër atje.
No jak się gryzie.
Do më bëj video jetën.
Tutaj kolega tak przygadał tutaj panią, że wpuściła nas za fejko, nie? <laughs> Very good. Teraz są już takie schodki i powoli zbliżamy się do szczytu. Larisa się bawi w zwierzątka, jak wyją, w odgłosy ptaków.
Ptaki. Odgłosy ptaków. Moim faworytem jest pelikan.
Pelikan? Jakby świnia. No. Dobra. No. Tutaj pan nam opowiedział o wszystkim, co tutaj jest. Fajne są takie światełka. Się zapala i widać, gdzie my jesteśmy.
Pokazuję
O, tutaj kolega nam pokaże. Jest zapalone, jest zielone. Zapala się kolejne, jest zielone. Zapala się, o tutaj, my byliśmy tutaj. Dzisiaj i w kilku w tych miejscach, nie? Więc, o, jest światełko. I to jest cały ten park, nie? Więc bardzo fajnie. O, czerwony jest tam. No i tak wszystko. Był odnowiony w 2015 roku. A tutaj jest ruiny zamku, Basztowie. Tam. No. Więc bardzo fajnie. A tam jeszcze jest jak tam, gdzie byliśmy, jak te ryby są łowione, jest taka makieta. To jest
w tradycyjny sposób.
w tradycyjny sposób tak się łowi ryby w Albanii. No. Takie tutaj. O. I jest tutaj też dużo szakali przed państwem.
O, a tamta jakaś wydra czy coś takiego. No. Więc fajnie? Koti? No, Koti się cieszy, to jest dobrze. Ja też się cieszę, jak ona się cieszy. City Center otwarty w tym roku w sierpniu, tak? Tak się nazywa ten park, jakby ktoś chciał odwiedzić. Kula. Nie, kul. Kula. 360 stopni? Uj wie. Zaśpiewajmy więc piosenkę albo dwie. Po drugiej stronie zachodzik i też bagna. Ognisko w Albanii. Tu za chwilę się skończy ognisko i będzie żar. Się kładzie taki ruszt i będzie mięsko i kiełbaska.
W jakim mieście?
W Divjaka jesteśmy. Zimno jest, około na minusie.
O, pa, pa, pa.
O. A tutaj psy się bawią, trzy. One są tutaj do obrony przed szakalami. Tutaj w tych lasach są i ogólnie w Albanii.
Jaki on ma ten dziób? Żbik.
Ha? Wyjedzenie.
Się bawimy w Albanii. Tak się bawimy w Albanii. <laughs> W takim urządzeniu się to robi.
O, prit se e bëjmë kështu, okej, dale, dale.
Ale
To się zamyka i odwraca się i tak się grzeje na żarze.
Prit, prit se ta rregullojmë.
Takie mięsko jemy. Przygotowane, elegancko git.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy, subskrybujcie kanał.
<laughs>
Okej, tu nasz kolega z Albanii, Kevin.
Kevin?
Good, good, very good.